Witaj. W opisie pod tym wideo znajdziesz linki, za pomocą których możesz wejść w posiadanie kilku z moich medytacji. Potraktuj proszę ściągnięte nagranie jako twoje prywatne. Nie kopiuj ich i nie rozpowszechniaj. W ten sposób docenisz mój wkład w ich przygotowanie. Z góry ci za to dziękuję. Zacznijmy więc. Chciałbym zabrać cię dzisiaj w podróż. Podróż bardzo nietypową, bo aby ją odbyć, nigdzie nie musimy się udawać. To jest podróż do prawdziwego ciebie. Sprowadzimy niebo na ziemię poprzez przypomnienie sobie, kim naprawdę jesteś. To znaczy, że nie musisz się stać kimś nowym. Łączysz się z istotą, którą zawsze byłeś i którą jesteś. Z twoim wyższym ja, a więc twoją częścią duchową, która łączy cię ze źródłem wszelkiego stworzenia. Źródłem, w którym znajduje się siła tworząca twoją rzeczywistość. Nie dasz rady połączyć się ze źródłem poprzez umysł, bo właśnie umysł wykreował i ze wszech sił podtrzymuje iluzoryczną zasłonę, którą jest przekonanie o oddzieleniu od źródła, od Boga. Połączenie ze źródłem to uczucie, a nie myśl. To doświadczenie, a nie werbalny dialog. Tak naprawdę cały czas jesteś w polu wszystkiego, co jest, w doskonałym połączeniu. Wykorzystujesz energię połączenia ze źródłem do podtrzymywania iluzji oddzielenia. Nadeszła pora, aby usunąć tę iluzję i doświadczyć połączenia ze wszystkim, co jest. Pamiętaj, jesteś istotą wielowymiarową. Żyjesz we wszystkich wymiarach jednocześnie, a więc jesteś już także w tych wyższych wymiarach, do których tak tęsknisz. Doświadczenie tej prawdy jest owym słynnym przebudzeniem. Cała sztuka polega na wzmocnieniu częstotliwości świadomości ciała i wejście w rezonans z częstotliwością twojej prawdziwej boskiej istoty. Nigdzie nie musisz się udawać. Częstotliwość podnosi się poprzez zaproszenie, wpuszczenie naszego wyższego ja, multiwymiarowej istoty, tak na dobrą sprawę siebie z przyszłości. Ziemia jest obecnie w stanie wzniesienia. Zwiększyła się jej zdolność absorpcji światła. Światło przynosi informację, kim jesteśmy i skąd pochodzimy. To ułatwia nam przypomnienie sobie naszych korzeni. Częstotliwość twojego prawdziwego ja jest kodem, kluczem do wzniesienia. Jeśli jesteś gotów, zapraszam.